Dzisiaj Wam chciałem powiedzieć o jakie zawody najlepsze są do przyjazdu do Kanady, do emigracji, przynajmniej do Kanady. W pierwszej chwili pokażę Wam, jak działa telefon poprzez samochód, połączony z samochodem. O, ten Bluetooth to się nazywa to po angielsku u nas w Kanadzie, ale nie wiem, jak to po polsku wygląda. Telefon komórkowy podłączony automatycznie do samochodu poprzez bezprzewodowe łącza. Nie trzeba trzymać telefonu w ręce, tylko telefon jest w kieszeni, a rozmawia się poprzez samochód, radio w samochodzie. Także zobaczcie, jak to wygląda. Muszę zadzwonić do żony, bo jestem dzisiaj późno trochę. Wypadek był przed chwilą na drodze. I jak to będzie wyglądało, zobaczymy.
Please say a command after the beep. Available commands are call, phone book, recent calls, connect phone, or help.
Phone book.
Phone book. Say a name or say list names or help.
House.
Command not recognized. Please try again. Phone book. Say a name or say list names or help.
House.
Command not recognized. Please try again.
Oh.
Phone book. Say a name or say list names or help.
House.
House. Please say dial or correction.
Dial.
Dial. Say dial to call House. Say record name to set a custom name for House.
Dial.
Dialing House.
Będzie dzwonił, to wyłączę, bo... Okej. Także w ten sposób działa ten telefon. Nie za bardzo dobrze, bo nieraz dobrze nie słyszy i trzeba powtarzać dwukrotnie nieraz, żeby zrozumiał komputer, o co tu chodzi. Ale połączenie się odbyło i tak to wygląda. Następna sprawa, właśnie chciałem wam powiedzieć o tych zawodach, jakie zawody najlepiej, jaki najlepszy zawód do emigracji. Jak już powiedziałem nieraz, Kanada nie Jak powiedzieć, jak się ma dyplom wyższej uczelni w Polsce, w Kanadzie to nie jest akceptowane. Może niektórym się może udaje, ale bardzo niewielu, w większości przypadków trzeba iść z powrotem na studia, może nie na pełne 3-4 lata, ale trzeba na pewien okres iść na uczelnię i żeby zdobyć ten dyplom kanadyjski. I dyplomy poza Kanadą nie są w Kanadzie uznawane, oprócz Stanów, ze Stanów są uznawane, a nawet z Anglii nie są uznawane, co jest bardzo dziwne, bo my mamy królową angielską jako królowa Kanady tak samo jest, a jednak nawet z Anglii te dyplomy nie są tutaj w Kanadzie uznawane. To jest, no, także nie myślcie, że tylko z Polski. Także to obojętnie skąd byście przyjechali, tak samo lekarz z Polski nie ma szans tutaj emigrować, bo to nie ma sensu. Lepiej przyjechać do Europy, do Anglii, tam jest w pełni uznawane jego umiejętności i dyplom. Także nie ma sensu przyjeżdżać do Kanady, tak samo podobnie do Stanów. Tak samo jest z dentystą. W ogóle inżynier z Polski, no, znam tu takich kolegów mam, ale to oni nie pracują jako inżynierowie. Po prostu jak ktoś młody jest, pójdzie na studia na rok, dwa, dokończy te kanadyjski dyplom, o wtedy oczywiście ma szansę pracować normalnie jak w swoim zawodzie, ale w innych przypadkach znam większość ludzi, pootwierali swoje własne biznesy, pracują na budowach czy jakieś inne, no bo innej rady nie ma, no. Także po studiach raczej nie radziłbym nikomu tutaj przyjeżdżać, bo będzie, żeby nie był zawiedziony. Żeby nie być zawiedziony oczywiście. Najlepiej przyjechać z konkretnym zawodem. Jak mówię, zawody mechaniczne, jakby to było, no w zakładzie pracy jak się pracuje, tak, nie wiem, kiedyś to było ślusarz, spawacz, mechanik samochodowy. Następna rzecz, jak to się teraz nazywało, operator obróbki skrawaniem, czy coś takiego na frezarce, czy na tokarce, którzy potrafi pracować. Te zawody są uznawane.
Nie mówię, że to całkowicie uznawane, ale jeżeli znacie się na tych zawodach, nie ma sprawy, żeby nie dostać pracy w tym zawodzie. Podobnie ja miałem i pracuję w swoim zawodzie, także jeżeli się tylko zna dobrze ten zawód swój, nie ma sprawy i to są bardzo dobrze płatne zawody. Nieraz można zarobić nawet tyle samo, co ludzie po dyplomach wyższej uczelni. Także podobna wypłata może być. Nawet tak samo jak hydraulik, bardzo dobrze płatna w Kanadzie. Nie ma sprawy, zawsze znajdzie pracę. Podobnie jak stolarz. Stolarz też znajdzie pracę, nie ma żadnego problemu, czy na budowie, czy otworzy swój własny biznes. Tutaj budowy domu są na innej zasadzie niż w Polsce. W Polsce ludzie budują sobie domy sami. Tutaj nikt domu nie buduje sam. Chyba że kupi starą działkę, stary dom, rozwali, o, wtedy buduje sobie sam. Ale w 95% te domy, co się kupuje, to są domy wybudowane przez wielkie firmy, które te domy budują. Bo jak się samemu buduje dom, nie jest to tak łatwo. No inny system jest tutaj w Kanadzie, w Ameryce. Także powiedziałem, to wielkie firmy budują i od nich się kupuje te domy. Dlatego to oni budują te domy takie, ja wiem, jakby to powiedzieć, w Kanadzie jest bardzo dużo miejsca, bardzo dużo terenu, a budują bardzo blisko koło siebie, bo taki milioner kupuje tę działkę, podzieli na takie małe działki, aby jak najwięcej z tej działki zarobić pieniędzy. Stare domy były na dużych działkach, ładne, wielkie działki były, a na nowych stoi tylko dom. Wielki, ogromny dom, a ta działka jest bardzo mała. Także nie wiem, co wam nagrywać, ale próbuję wam powiedzieć jak najwięcej o Kanadzie, co tylko jest możliwe. Jak macie jakieś pytania, proszę mi zadawać pytania pod komentarzem. Ja postaram się zawsze odpowiedzieć w miarę możliwości. Jestem tu już dość tyle lat, orientuję się, także zawsze wam powiem. Nieraz nagrywam może w tym samym terenie, no ale ja nie mam możliwości nagrywania tak, żebym wam nagrywał, bo ja pracuję, nie mam na to czasu, żebym nagrywał wiele różnych rzeczy, bym wam nagrał, ale niestety to trzeba mieć czas, trzeba tam pojechać, a ja jak się pracuje, to nie ma na to czasu. To, co mogę, to próbuję wam nagrać, tak żebyście mieli orientację o jak wygląda całe życie w Kanadzie. Tyle na dzisiaj, dziękuję.